I pierwsza maszyna wojskowa typowo. Należąca do Luftwaffe Tornado. Maszyna projektowana, żeby latać szybko i nisko i penetrować obronę przeciwlotniczą Układu Warszawskiego.
Wersja niemiecka, najstarsza w Europie.
Tak, tu mamy czeską Alkę. To nie jest Alka, to jest Albatros 2. A pisze, że Alka.
To jest
Wersja dwumiejscowa, tak.
fabryczne B, nie?
Fabryczne. No nie, no to jest przerobiony.
Przeróbka?
Znaczy, jak oni tam nazwali tego przerobionego? To jest
To były budowane od nowa i te przerobione, T1.
B się nazywał Albatros 2.
Ten B to był ten od nowa zbudowany jako dwumiejscowy.
Tak, a ten jest przerobiony.
O.
Dobra, nic ciekawego, idziemy dalej.
Ciekawostka.
Duża ciekawostka, bo samolot Saab J-105. J, czyli myśliwski, Jager, tak?
Jäger.
Jager.
Jägermeister.
Szwedzki. Ciekawostka. Tu mamy coś pięknego, po prostu pięknego.
Niezbyt piękny, ale
Jest piękny MiG-29, który sam z siebie jest piękny. A tu mamy maszynę słowacką w pięknym tygrysim malowaniu. Także to jest...
To nawet jest tygrys w kokpicie, jakby się przyuważyć.
No tak, tak. Wiesz, są takie eskadry tygrysie, zloty.
Ostatni słowacki samolot bojowy naddźwiękowy.
No zobaczymy, może coś kupią.
Za niemiecki kredyt.
Za niemiecki kredyt właśnie.
No samym to nie zrobię.
Piękna maszyna, pięknie pomalowana.
A jak są dwa silniki,
Raz. Jeszcze raz piękny MiG-29, wspaniała maszyna. Po prostu nie rozumiem nikogo, komu się ta maszyna może nie podobać. Jest piękny.
pilota zjadł tygrys.
Tu mamy wersję dwumiejscową UB, która tu w nosie nie ma radaru, ale jest piękny. Dalej mamy dwa F-16. Ten bliżej jest holenderski, a drugi chyba belgijski, nie wiem, nie widzę dokładnie. Spod słońca patrzę. Zaraz zobaczymy bliżej. Tak, kolejne spojrzenie na piękne F-16. Tu jest F-16, następny dalej mamy MiG-29. Tu jest ciekawostką, są pociski AMRAAM szkolne. Szkolne można poznać po niebieskim pasku.
Ja nie będę robiła zdjęć. Nie, trzeba było nie chodzić.
Mamy tutaj dwa Tajfuny, czyli Eurofightery.
Tu możemy poznać po oznaczeniu, że to są maszyny rafowskie, czyli z Wielkiej Brytanii. Wspaniała maszyna, dwa silniki, widzimy wlot powietrza podobnie umieszczony jak w F-16. Podskrzydłowe zbiorniki.
Od momentu wyrzucenia lin 4 sekundy i już są na ziemi. Postawy strzeleckie wzajemnie się ubezpieczają i przystępują do akcji.
Podobnie jak w MiGu-29 mamy termonamiernik tutaj, czyli taki zwany system Pirate.
Liny zrzucone, Mi-8.
Wspaniała maszyna, wspaniałe możliwości ma. Co ciekawe, jest mocno opóźniony był program Tajfuna. Była to maszyna, która miała uzupełnić Tornada. Tam wcześniej mieliśmy niemieckie Tornado, a najprawdopodobniej stanie się ich po prostu następcą. Zupełnie inne maszyny, zupełnie inne możliwości. Tamta jest zbudowana, żeby latać nisko. To miał być bombowiec penetrujący przestrzeń powietrzną.
O aplikacyjnych oczywiście
To jest maszyna przechwytująca, myśliwska. Ona ma latać wysoko. Zaraz sobie spojrzymy na nią z innej strony. Jeszcze jedno spojrzenie na tajfuny brytyjskie.
Tylu takich pomnikach,
Za nimi widzimy słabo F-16, a za nimi jeszcze słowackiego MiGa-29. Wspaniałe maszyny.
pejzaż Mi-8 wsiada do
No i mamy jedną z większych atrakcji tego Air Show.
błyskawicznie zajmą miejsca w przedziale.
Ukraiński Su-27. Piękna maszyna.
Tylne drzwi są zdjęte.
Tak tam, chcesz?
To jest maszyna statyku. Tutaj dalej stoi kolejna maszyna, co dawała nam pokaz dynamiczny. Jest to ogromna maszyna, największa z wszystkich, które tu widzimy. Chyba tylko Tornado jest równie wielkie, ale już zupełnie inny typ samolotu. Widzimy ogromny radar. Nad nim oko termonamiernika. Dwie gondole silników. Punkty podwieszeń, razem 8 ton uzbrojenia. Przede wszystkim pociski przeciwlotnicze.
Namawiam Państwa, naprzeciwko których wylądowały śmigłowce policyjne, do nagrodzenia ich brawami. Pomachajcie im, podziękujcie za naprawdę fajny pokaz, fajnej sprawności, fajnego popisu. Nie boję się tego słowa, rzemiosła.